Piotr Wójcik, dzień dobry. Czym żył świat ochrony zdrowia i medycyny w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? O tym w podsumowaniu. Dziś pierwsza część. Styczeń. Z powodu infekcji wirusowych placówki P O Z przeżywały prawdziwe oblężenie. Ich wydolność, głównie z powodu braku kadr, była ograniczona. W efekcie nie wszyscy pacjenci mogli zostać przyjęci w dniu zgłoszenia, co stawało się częstym powodem konfliktów. Tymczasem najbardziej zaraźliwy ze wszystkich dotychczas zidentyfikowanych szczepów SARS-CoV dwa dotarł do naszego kraju. Resort Zdrowia potwierdził pierwsze przypadki zakażenia wariantem X B B jeden pięć, czyli Krakenem. Nie tylko charakteryzuje się on szczególnie wysoką zakaźnością, ale jest w stanie ominąć odpowiedź immunologiczną indukowaną dotychczasowymi szczepieniami lub przechorowaniem COVID dziewiętnaście. Kraken rozprzestrzenia się nawet do czterdziestu procent szybciej niż dotychczasowe warianty SARS-CoV dwa. Swoją wysoką skuteczność wirus zawdzięcza między innymi czternastu nowym mutacjom w białku kolca. Naczelna Rada Pielęgniarek i Położnych zwróciła się do wszystkich wojewodów w sprawie wyegzekwowania na podległych podmiotach leczniczych właściwej interpretacji przepisów ustawy o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego. Chodzi o objęcie pielęgniarek systemu, które posiadają tytuł specjalisty w określonej ustawowo dzienni-, dziedzinie pielęgniarstwa, współczynnikiem pracy zgodnym z nowelizacją ustawy. Luty. To naprawdę bardzo marny wynik, ocenił w wywiadzie dla programu Pierwszego Polskiego Radia wiceminister zdrowia Waldemar Kraska, komentując poziom wyszczepienia przeciw grypie. W sezonie w Polsce zaszczepiło się osiemset dziewięć tysięcy osób. Tymczasem grypa nadal jest groźna, a infekcje czasem kończą się śmiercią pacjenta. Ratowanie życia to nie przestępstwo. Nie chcemy być traktowani jako potencjalni przestępcy, tylko jako ludzie, którzy odpowiedzialnie wykonują zawód zaufania publicznego, powiedział Klaudiusz Komor, wiceprzewodniczący Naczelnej Rady Lekarskiej. Rada zgłosiła poprawki do ustawy o jakości w opiece zdrowotnej i bezpieczeństwie pacjenta. Jako szczególnie istotną lekarze wskazali poprawkę, która mówi, że ratowanie życia nie jest przestępstwem i nie powinno być karane tak, jak karze się przestępstwo. Marzec. Ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej podpisana przez prezydenta zakłada wprowadzenie nowego modelu zarządzania opieką onkologiczną w Polsce, który ma usprawnić organizację systemu udzielania świadczeń opieki zdrowotnej w tym zakresie. Przewiduje także, że podmioty lecznicze spełniające kryteria kwalifikacyjne określone w ustawie utworzą Krajową Sieć Onkologiczną. K S O ma zapewnić kompleksową opiekę onkologiczną w całym kraju, a poszczególne etapy leczenia przebiegać mają według ściśle określonych standardów przy współpracy specjalistów różnych dziedzin.
Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy o niektórych zawodach medycznych. Projekt przewidywał ustalenie warunków i zasad wykonywania siedemnastu zawodów medycznych, które dotychczas nie były objęte regulacjami ustawowymi. Chodzi między innymi o uwzględnienie zagadnień, które dotyczą ustawicznego rozwoju zawodowego osób wykonujących zawód medyczny oraz ich odpowiedzialności zawodowej. Utworzony ma być też centralny rejestr osób uprawnionych do wykonywania zawodu medycznego. Projekt wywołał burzę wśród przedstawicieli niektórych zawodów, między innymi logopedów. Ci domagali się wykreślenia ich zawodu z ustawy. Ostatecznie tak się właśnie stało. Coraz częściej zwraca się uwagę na to, że aby podnieść standardy opieki zdrowotnej kobiet, istotne jest wysłuchanie ich głosu, powiedziała Anna Clunes, ambasador Wielkiej Brytanii w Polsce podczas otwarcia drugiego Kongresu Zdrowia Kobiet. Wydarzenie było okazją do porozmawiania o sytuacji zdrowotnej Polek. To był pierwszy, to była pierwsza część podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Po kolejną zapraszam później.